Witam wszystkich bardzo serdecznie na transmisji poniedziałkowego turnieju Stumble Guys. Zobaczycie podzielony turniej na cztery części. Pierwszą i drugą część zobaczycie we wtorek, trzecią i czwartą zobaczycie w środę. E, bardzo oczywiście Was zachęcam zawsze do brania udziału w turnieju, bo zawsze wszyscy się świetnie razem bawimy. Oczywiście osoby, które nie są w gronie moich znajomych, mogą do nas na spokojnie dołączyć za pomocą kodu pokoju, który zawsze udostępniam na społeczności. To, co widzicie dzisiaj, jest transmisją e, turnieju, który odbył się w poniedziałek, więc to wszystko, co mówię na bieżąco, odbyło się też w poniedziałek, żebyśmy się zrozumieli. Zabieram Was teraz na wspólne granie. No i oczywiście pierwszym krokiem, który robię, to jest krok w kierunku zaproszeń oczekujących. Zawsze sprawdzam, czy mam jeszcze miejsce, żeby kogoś przyjąć. Słuchajcie, mam trzy zaproszenia do grona znajomych, a e, mogę przyjąć dwie osoby, bo się dwa miejsca zwolniły, więc tym, którym się udało, oczywiście bardzo się cieszę i dziękuję, że zawitaliście do mojego grona. Więcej niestety przyjąć nie mogę. Od razu utworzę grupę i od razu piszę kod pokoju na społeczności czterysta osiemdziesiąt sześć osiemset sześćdziesiąt dwa. To jest kod pokoju dla wszystkich tych, którzy nie są w gronie moich znajomych, a oczywiście zapraszam tych, którzy w tym gronie moim są. Przygotowuję sobie od razu kolejnego posta i zaraz zobaczymy, ile osób uda się nam uzbierać. Na razie po pierwszym zaproszeniu wskoczyło osiem osób. A ja już sobie przygotowuję od razu kolejny post. Turniej Stumble Guys. Zobaczymy, ile osób będzie dołączać z kodu. I wtedy zadecydujemy, czy będziemy co drugie granie, czy będziemy, słuchajcie, co, co, co każde granie udostępniać ten kod na społeczności. Kogo my tutaj mamy? Jakub dwadzieścia dwa czterdzieści dwa, Mi Patryka, Pyczosław, Amelia, Uki Poland, mister Mars i Bella Mik, czyli stały skład jest. No i szczerze powiedziałam, myślałam, że będzie Was więcej, bo zapowiadało się Was znacznie więcej, ale może dołączycie w kolejnych rundach, tak więc chwileczkę poczekamy na um, reakcję społeczności, na reakcję e, osób, które może do nas dołączą z tablicy. Jeszcze ktoś dołączył, Figo Kot. Poczekamy jeszcze, słuchajcie, chwilkę, bo te zawsze ten początek taki, wiecie, jest dopiero jeden po, więc może jeszcze ktoś do nas dołączy, ale wy macie, słuchajcie, odznaczenia, szok. Widzę, że tryb rankingowy wszedł Wam mocno. Mi niestety nie udało się uzyskać trybu e, srebrnego, ale być może e, na kolejne granie z Wami już taki tryb będę mieć. No dobra, mały skład, ale, ale zawsze ten mój ulubiony jest. Więc gramy sobie w dziewięć osób i mam nadzieję, że jak najwięcej z nas przejdzie do kolejnego etapu. Ja oczywiście trzymam kciuki za wszystkich, trochę też za siebie, może uda mi się dzisiaj zdobyć jakąś koronę, zobaczymy, kto wie. Ja się oczywiście zawsze bardzo cieszę, jak ktoś z naszych ludzi taką koronę, słuchajcie, zgarnia.
Mm, więc jak zawsze będę trzymać kciuki. Słuchajcie, rozpoczynamy ściganie od tej nie do końca lubianej przeze mnie mapy, bo jest to Abduction Avenue, więc ona jest trochę trudna, ale spróbujemy. Tutaj z tego co pamiętam miałam zawsze problemy z zamulaniem tej mapy i nie wiem, czy wszyscy tak mają. Ja wiem, że tutaj ta grawitacja troszeczkę inaczej działa i tak się trochę wolniej lata, ale ogólnie odnoszę wrażenie, że ta mapa się przycina. Nie wiem czemu. Czy tylko ja tak mam? Czy wszyscy tak mają? Niemniej jednak trochę mnie to wkurza. Ale nie będę się na tym skupiać, będę próbowała oczywiście dobiec do mety w pierwszej szesnastce, tak żeby razem sobie z Wami, słuchajcie, dalej pograć. Tutaj muszę się odbić od tego U F O. Aj, za daleko. No i tu już, słuchajcie, mam stratę. I to dosyć dużą, bo w tamtym miejscu mnie mocno wybiło do tyłu. Więc niestety jestem trochę w plecy. No i teraz znowu lecę. No i już wiem, że to jest naprawdę zły znak. Bo już wiem, że mam bardzo mało czasu, żeby nadrobić tą swoją stratę. Zupełnie niepotrzebnie, słuchajcie, tam się w to zielone wplątywałam, bo to mi nic tutaj nie dało dobrego, bo dwa razy na tym straciłam po prostu pozycję. Mm, ale myślę, że mam jeszcze jakąś szansę, bo jeszcze nikogo na mecie nie ma. Więc spróbujemy. Dobra, teraz tutaj już jedna osoba jest. Tutaj muszę uważać na laser. I na podłogę, która się niestety pode mną też załamała. Nikogo od nas tutaj nie widzę, słuchajcie, być może już są na mecie, co mnie oczywiście zawsze bardzo cieszy. Dobra, to mnie troszeczkę, słuchajcie, tutaj chyba uratowało teraz. Dobra, ja lecę sobie tam bokiem, bo tu jest chyba troszeczkę bezpieczniej. Dziwne ustawienie kamery mam, ale trudno, już nie będę go zmieniać, bo obawiam się, że nie starczy mi na to czasu. No nie wierzę. Dobra, czekajcie, czekajcie. Jest jeszcze szansa? Nie. Niestety, szesnaście osób już jest na mecie. Nie lubię tej mapy, bardzo jej nie lubię, bo nie mam możliwości się tutaj ścigać, słuchajcie. Eee, ale cieszy mnie to, że mnóstwo naszych zielonych przechodzi dalej. Nawet nie wiem, czy nie wszyscy. Oczywiście, jeśli tak, to, to super, ogromne gratulacje i trzymam za Was kciuki. Zobaczymy za chwileczkę, kto mm, przechodzi do kolejnego etapu i mm, będzie walczył sobie w super slajdzie. Jest na pewno Figo Kot, Jakub Mi Patryka, Uki Poland, mister Mars, Belamik, Amelia. Dobra, wszyscy chyba są. Pobiegniemy sobie chwilę z Jakubem i zobaczymy, jak sobie radzi. Ale na patencie ten zakręt wziął Jakub. Dobrze, dobrze. Teraz jesteśmy z Mi Patryka. Teraz z Jakubem. Teraz z Figokotem. Amelka.
Amelia tutaj, słuchajcie, sunie już w kierunku mety. Belamik też jest blisko mety. Mikołaj, co to za skórka? Świetna, taka kropelka. Dobra, czyli Mikołaj będzie w finale. Nie. Widzieliście to? Słownie tyle zabrakło i tam się ktoś prześlizgnął, więc niestety Mikołaj odpada. Mi Patryka, Figo Kot, Belamik polecieli. Ale w finale mamy Uki Poland, Amelia, Jakub i mister Mars. Więc jest za kogo trzymać kciuki. Można powiedzieć, że pół na pół z obcymi są nasi teraz, bo cztery, czterech naszych użytkowników e, i czterech obcych. Zobaczymy, jaką będziecie mieli mapę finałową, a ja już sobie oczywiście przygotowałam wcześniej um, kolejny post na społeczność, ale jeśli nikt ze społeczności nie będzie dołączał, no to będziemy robić, słuchajcie, co drugi. Rush Hour, ale piękne jest to Rush Hour teraz. Te wagoniki są tak słodkie, takie wakacyjne. O, słychać Zuzię na pewno w tle. Amelia, Uki Poland, mister Mars i Jakub walczą w finale. Mm, I zaraz zobaczymy, jak im pójdzie. Jedna osoba odpadła, mam nadzieję, że nikt od nas. Chyba Amelka. No, nie widzę Amelki. Szkoda. No to walczą chłopacy. Jakub, Uki i mister Mars. Walczą chłopacy i liczę, że e, ktoś od nas tutaj będzie miał pierwsze miejsce. Ej, tego nie było, tej takiej trampoliny pomiędzy tymi e, wagonikami. Nie kojarzę. Czyli tutaj się zmieniła ta mapa dosyć znacznie. Nie tylko e, sam e, wygląd tej mapy, tylko też zmieniły się funkcjonalności. Dobra, mister Mars walczy. O, i tak walczy bezpośrednio. Jakub, Uki Poland. Dobra, Sos de Pula poleciał. Więc walczy Jakub i mister Mars, więc już wiemy, że nasi są na pewno w finale i Uki Poland jeszcze. No to świetnie, no to ktoś z naszych na pewno wygra. No to teraz już ta rywalizacja niestety się zacieśnia. No już teraz musicie się jakoś wybraniać, nie? Dobra, Jakub, Uki Poland czy mister Mars? Jakub, Uki Poland czy mister Mars? Kto wygra? Dobra, mister Mars leci niestety. I kto wygrywa? Kogo mamy, słuchajcie, zwycięzcę?
Jest! Jakub dwadzieścia dwa czterdzieści dwa i lecą do niego kwiaty. Mamy pierwsze zwycięstwo na koncie Jakuba. Wędruje do niego oczywiście korona. Bardzo się cieszymy i gratulujemy. No i miejmy nadzieję, że w kolejnych rundach też będą wygrywali tylko nasi. E, więc lecimy, słuchajcie, tworzyć nowy pokój, gra standardowa. Zapraszamy naszych i piszemy od razu dziewięćset sześćdziesiąt osiem czterysta jeden i chwilę poczekamy, czy ktoś z tej społeczności do nas dołączy. No i już mamy dziewięć osób, czyli już wszyscy, którzy byli, są. Zobaczymy jeszcze tylko, czy ktoś dołączy z zewnątrz. Uki Poland, Pyczosław, Mi, Patryka, Figokot, Amelia, mister Mars, Pushin i Bela Mik. Ej, dziesięć osób mamy. Ktoś jeszcze jest. Jakub przecież był dwadzieścia dwa czterdzieści dwa. To kogo nie było na poprzednim rozgrywaniu? Nie wiem. Ale cieszy mnie to, że jest nas więcej. dziesięć osób i poczekamy sobie jeszcze dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. O nie, ktoś wyszedł. jeden i zero. Zaczynamy w dziesięcioosobowym składzie, czyli jedna osoba więcej niż była przedtem. No i mam nadzieję, że teraz uda mi się przejść z Wami do kolejnego etapu, bo yy, no, to chcę z Wami zawsze troszeczkę dłużej pograć. Oczywiście też cieszy mnie obserwacja tego, jakie Wy mm, odnosicie sukcesy, jak Wy wygrywacie, ale zawsze e, lepiej mi jest, jak gram z Wami na tych kolejnych etapach również. No powiem Wam, że te mapy pierwsze mnie nie oszczędzają. Turtle Tumble też jest bardzo ciężką mapą do przejścia w czas. A tym bardziej jak gram no, z, z takimi dobrymi użytkownikami, no bo Wy macie naprawdę skilla w tych mapach. Ja zdecydowanie rzadziej gram w Stumble Guys, bo tak naprawdę gram tylko z Wami, więc no ciężko jest mi, słuchajcie, być takim promasterem w tych mapach. No i próbuję, próbuję za wszelką cenę gdzieś tam Wam mm, dorównać. I tutaj sobie razem z Amelką, słuchajcie, płyniemy teraz. Coś mnie spowalnia i ogólnie też trochę mapa zamula, coś mi dziwnie. Nie wiem czemu. Ping jest dosyć dobry, ale też nie rewelacyjny. Mógłby być lepszy. Dobra, ajajajajaj, tutaj nie, woda mnie wyrzuciła. Gdzieś tu, tu, słuchajcie, mnie wywaliło na bok. Dobra, jeszcze nikogo na mecie nie ma, więc chyba jest szansa, żebym, słuchajcie, w tej pierwszej szesnastce się znalazła. Mimo tego, że mnie tutaj... Ajajaj. Cztery osoby już są na mecie, no co się dzieje? Dlaczego to mnie tak wyrzuca? W złym momencie, słuchajcie, podskakiwałam. Aj, nie zdążę, nie ma szans. piętnaście osób już jest.
Mm. No zdecydowanie za dużo mnie tam ta, ta woda po, pospychała. Ktoś od nas odpadł. Mi Patryka na pewno i ktoś chyba jeszcze, bo nie, nie, nie zdążyłam zauważyć, bo z tej prawej strony ktoś jeszcze leciał. No niestety. Po raz kolejny będę tylko obserwatorem waszych zmagań. Ale Zuzia będzie nam tutaj pokwikiwać, słuchajcie. Bot Bash to jest runda kolejna. To, to są tak zwane wściekłe biedronki. Tutaj jest trochę ciężko. Jak już zaczyna lecieć ten smar tam z tego hydrantu, czy co to tam leci, to faktycznie jest ciężko. Mamy Jakuba, mamy mister Marsa, mamy Amelkę, Pushina i Uki Poland. I Pyczosław. No i gracie, gracie, słuchajcie, walczycie. I zaczyna już lecieć ta pierwsza ciecz, która wywaliła chyba Amelkę. Tak mi się przynajmniej wydawało gdzieś tam kątem oka. Tak, nie ma Amelki. Dobra. E, już tak pokątnie widzę, kto przechodzi dalej. Na pewno Pyczosław, mister Mars i Uki Poland. Zaraz zobaczymy, kto jeszcze. Pushin i Jakub też przechodzą. Dobra, no to mamy, słuchajcie, fajny skład na finał. Naprawdę jest przewaga naszych. Więc z pewnością, no tak osiemdziesiąt procent pewności mam, że ktoś z nas wygra. Oczywiście chcę mieć sto procent. Lava Land. Ta mapa może trwać wiecznie. Mm, ja osobiście nie do końca ją lubię, chociaż już teraz w ostatnim czasie szło mi trochę lepiej. No i zobaczymy. Jesteśmy sobie z Jakubem, Pushinem, mister Marsem i Pyczosławem. O, mister Mars zaryzykował trochę. Nasz kotek niezmiennie od dłuższego czasu ta skórka i Pushin ma taką samą, widzę. Dobra, walczy mister Mars, walczy Pushin, Uki Poland, Jakub. Uki Poland też ryzykownie tam sunął przed chwileczką. mister Mars tutaj na krawędzi tej lawy. Pushin dwa tysiące piętnaście zaprasza mnie do grupy, ale nie było cię z nami wcześniej. mister Mars, Pushin, Uki Poland. mister Mars niestety poleciał. Pushin też. Czyli Uki Poland gra tylko z tym aha. Zepchnij go, please. O nie.
Boję się, że wygrał Aha. Nie, jest, dobra, na szczęście Uki Poland. Udało się! Mamy drugie zwycięstwo na koncie naszych, co mnie bardzo cieszy. Więc już słuchajcie, ten bilans jest na pewno na plus. Mamy po jednym zwycięstwie naszych chłopaków na koncie, więc bardzo się cieszę. Wychodzimy z tej grupy, idziemy tworzyć nową, grupa standardowa i zapraszamy wszystkich. czterysta siedemdziesiąt, pięćset osiemdziesiąt. Ostatni raz piszę kod pokoju co każdy wyścig, następnym razem dam go, słuchajcie,